Witam serdecznie z malin pod jabłonkami. Dzisiaj jest trzydziesty pierwszy dzień sierpnia, ostatni dzień wakacji, wtorek. I jestem tutaj, gdzie te prawdziwki rosną. Chciałem właśnie zobaczyć, jak sytuacja. Co prawda śmiali się ze mną, że ślimaki je zjedzą, ale jak na razie jeden prawdziwek jest tutaj. Trochę go coś tam jakaś mysz ugryzła. A drugi, ten z jabłkami, jest tutaj. Tutaj widzę, mu przeszkadza malina. Odłamię ją, żeby on sobie mógł spokojnie rosnąć. To tak jest sucha malina. O. Trochę go tu wyeksponuję, żeby miał pole manewru. To jest borowik, który już obserwuję trzeci dzień. Noga widać jest przysadzista. Nie jest tak źle z tym borowikiem. Jabłka leżą, są zdecydowanie mniejsze od niego, no bo one nie rosną, a borowik sobie widać, że rośnie elegancko. O. No już jest dosyć ładny prawdziwek, bym powiedział, do wzięcia. Ale jeszcze zobaczymy, niech postoi. Rośnie cały czas, widać. Nie ma zauroczon, zauroczony nie jest. A był i dotknięty przeze mnie. I zobaczony, i skamerowany. No ten widać, że się tutaj gorzej czuje. Jest, bo jest i pochylony. Nie wiem, czemu jest pochylony. Coś go tu może męczy. Ale jest i ugryziony. No ale mimo wszystko go tutaj zostawię. Ten taki trochę wyeksponowany, chyba go jakąś trawą przykryję, bo zbyt widoczny jest. A wy... O, jeszcze jeden wyskoczył. Tutaj młodziutki. Też jest zobaczony dzisiaj. Także więc niech sobie tutaj rośnie. Bo tutaj był gdzieś wczoraj zabrany, a tamten jest młodziutki. Zobaczymy, jak to będzie się zachowywać.